Siema widzowie, dzisiaj otwieramy mega świnie w Brawl Stars. Na początku, przed odcineczkiem oczywiście zasubskrybujcie kanał, dajcie like, napiszcie jakiś fajny komentarz, co wam dropło z mega świni. Przypnę wam serduszko. I subskrypcja niech będzie z dzwoneczkiem. Lecimy. Chyba już będzie. Będzie, jest. W ogóle zabrakło nam, mojemu klubu zabrakło 7 winów do jak to się nazywa, do skończenia całej, bo już była cała prawie wykończona. Dobra, 14 star dropów, bardzo dużo. Lecimy. Pół epicki. Mam jeszcze 12, ale będę mieć jeszcze dodatkowe 3. Czyli łącznie mam 17, bo byłem na pierwszym miejscu w Mega Świni. Wy klikacie subo, ja klikam Star Dropa. Bardzo rzadki, kurde. Dobra, jeszcze mam okazję na legendę, ale nie wiem, czy będzie legenda. Dobra, fajnie jakby wpadła legenda. Fajnie by było. Pyk, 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 pyk. Dobra, rzadki. Na razie nie było żadnego mityka ani legendy. U, mityczny! No kurde, no ale tak słabo trochę bym powiedział. Dobra, lecimy. Teraz lecimy ze speedrunem. Speedrunujemy, speedrunujemy. Bonus. 300 dropy. Dobra. Proszę, daj mi legendę. Teraz robimy nosem. Nosem jest bardzo rzadki. Dobra, robimy stopą. Ostatni star drop. To jest nadzieja na legendę. Kurde, nie ma. Dobra, zobaczymy, jakie rzeczy dostałem. Tak mniej więcej nie wiem. Dobra, 1000 monet, 106 blinku. No Stu, akurat spray do Stu mi się podoba bardzo. Za 23 godziny jest kolejna. No i jak to się mówi, no, ten. Dobra, w ogóle sobie wczoraj zdobyłem hiperdoładowanie. Zgadnijcie do kogo? Do Miko. No, do Miko, sorry za akurat do Miko ludzie, ale... Dobra, aha, to jest to, okej, to muszę powiedzieć.
Polećcie mi, jaki gadżet kupić, bo ja mniej więcej nie wiem. Polećcie mi, jaki gadżet mogę kupić, Lumiko. Który komentarz będzie najwięcej się powtarzał, tego kupię. Dobra, zagramy sobie kilka gierek i to będzie na pewno jakiś... Dobra, zagramy sobie Mortisem. Żeby nie było. Dobra, jaką ten? To lecimy nokauta. Standardowo. Jak chcecie, możecie dołączyć do mojego klubu. Mój klub się nazywa Polska Góra. Zaraz wam pokażę po grze. O kurde, jestem debilem. Dobra. Dobra, Dynamike chociaż kogoś pokonał. To jest najlepsze. Puh. Dobra, no wygraliśmy to na bank. Co jest grane? Dynamikę dajesz. Dawaj Dynamike'a. Nie, nie, nie Dynamike'a, tylko tą Bellę. Belle. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, Dynamike, jesteś... Masz o wiele większą szansę. Masz bardzo dużą szansę, bym powiedział. No i oczywiście. Dobra, jak będziecie, bo ja przegram, to wiadomo, bo jestem takim noobem w Brawl Stars, że szok. Tyle co pucharków mam te 15 tysięcy, to jak już to zdobywałem albo przez znajomych, bo jak grałem z znajomymi, albo po prostu w grze, nie? Nie no, coś tam kiedyś też zrobiłem jakieś winy albo coś. Tylko trzeba było umieć. Dobra, pokonałem kogoś w końcu. Nie, o kurde, nie! Nie! Nie, ja nie chcę od ciebie tego wziąć. Dobra, jest. Okej, okej. Wam pokażę ten klub, z tego klubu. Bo nie gadaj, że...
Dobra, to ja stworzę, widzowie, klub. Ja stworzę klub i będzie ten. Stwórz klub. Mój klub będzie się nazywać Polska, wszystko z małej litery. Jest git. I jakąś emotkę damy. Tak. To jest git. Wymagane pucharki to będzie od 5000. Otwarty i będzie otwarty. Opis. Kurde, sobie opis wziąć. Będzie bez opisu. To jest kupisz. Jestem dowódcą na ten. Dołączajcie do klubu. Otwarty jest, to na pewno. Klub się nazywa Polska. Taki kaktusik żółty. Więc jak chcecie, to dołączajcie. I zagramy jeszcze sobie kilka gierek. I zagramy na pewno gierki. To miałem powiedzieć. Muszę zmienić sobie to, bo to mi się nie podoba. Wezmę, okej. Aha, no ja sobie zagram Stu, bo ten spray mam taki, no Stu. Wezmę sobie tego Stu. Nie chcę tego brać. Tu spraye. Mam już ten spray? Mam chyba. Tak, mam założony. Zagramy w zadymę, mrożące fale. No bo po prostu. Bo jeszcze trzeba fantastycznie. Muszę zobaczyć, czy ten spray mam w ogóle. Mam! Dobra. Ten spray jest akurat ładnie wygląda. Dobra. Kurde, pokonali mnie. Nikt w ogóle piłki nie bierze? XD. Ja bym wziął piłkę na ich miejscu, dobra. Trzeba uważać do tego Surge'a. O kurde. Dobra, nie doleciało.
Kurde. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Uważaj! Nie, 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 ja się nie dam, ja się nie dam, nie, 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 nie. Dobra! Nie, no i dead. My God. Dobra. Mamy jeszcze szansę. Mamy mniejszą szansę niż oni. O kurde. Coś uleczyć.
Makaron się biorę za robotę, a później będę myła łeb i podłogę.
Dobra.
Nie porozmawiam tak ogólnie. Z Agnieszką. Znaczy, co robimy ogólnie, co ogólnie tam takie, wiesz.
Kurde. Lecimy, lecimy, widzowie, lecimy. Nie, ja pierdzielę. Minus 3 pucharki.
On nie ma pieniędzy, to tamto, to tamto, tamto, że mu ZUS nie wypłaca. Ja mówię, kurde, ja mówię do czarki.
Dobra. O, no i to chyba było tyle w tym odcinku. Chyba że możemy jeszcze jedną rundkę zagrać. Zagram jeszcze jedną rundkę Dynamike'iem. To będzie na... Dobra, zagramy z kimś. Z Juniorem zagramy. Z moim tym znajomym. To jest jego profil, jak widzicie. O. 41 gwiazd, a ja mam mniej czy więcej? Nie wiem. Ja mam 52. Aha, okej. Dobra. Jak widzicie, troszkę mi brakuje do tych 600 tysięcy. No niecałe 400. Więc na pewno dobiję chyba do następnego, no nie wiem, miesiąca. Miesiąca na pewno nie dobiję, bo jest... No ja to nagrywam o 10:22 23 lutego. Więc jak chcecie, to możecie ten. No wiecie co mówicie. No ja muszę to zdobyć, nie? Wy pewnie macie więcej pucharków niż ja, bo ja jestem noobem w Brawl Stars.
Dobra. Dynamike, a tu mi mało brakuje z Dynamike. 150 niecałe, nie no niecałe 200, aha. Nie chcę się teraz z tego zdobywać, no ale no. Trzeba by było, nie no, trzeba by było. Dobra, to jest, takie gadżety są spoko. No, then horizon, no moments. Dobra, na Mortisa nie ma sensu co lecieć. Najgorszy właśnie jest Mortis, bo jak schodzi z tego Edgarem, no to jest koło spadnie. No właśnie, no ja dałem mu chyba to wygrać. No nie dałem mu wygrać, to myłem i myślę. Tylko trafię. Dobra. Dobra, Edgara. Edgara trzeba, nie? Edgara. Trzeba Edgara, na bank trzeba Edgara. No. Easy. O, mam ulta już w sumie narobiłem przez tego Edgara, to dzięki Edgarek, który już tam w lobby płace pewnie. No i no. Kolciczek! Kolciczek, chodź tu. Kurde, jesteś cwany ten Colt. Colt jest cwany. Nie chciałbym go tak zaciuchać, nie? Dobra. No nie, dawaj, Edgar, dajesz. No nie, no współczuję temu Edgarowi. Piąta ranga? Myślałem, że czwarta. Więc dołączajcie. Czemu to są zaproszenia? Otwarty. Od 5000 wymagane puchary. Mam mieć 5000? No i dołączajcie, nie? No proste. Chociaż niech jedna osoba dołączy, bo mega świnia jest za 23 godziny i 34 minuty. No to na pewno dołączajcie. Dołączajcie, dołączajcie ludzie, proszę, dołączajcie. Brak opisu klubu. No nie lubię opisu. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Pa, pa.